To lalunia taka mądrala. Deszczyk zaczyna padać.
Zaraz właśnie. Dzień dobry, przepraszam bardzo, że zaczepiam, bo widziałem kiedyś, że miał pan zahaczone, nie?
Dzień dobry.
To, gdzieś tam, gdzieś tam.
Tak.
Przepraszam, bo źle stało, stanąłem. W każdym bądź razie coś panu podpowiem. Jak się jedzie drogą pięćdziesiątką z Góry Kalwarii do Grójca, to przed Chynowem po lewej stronie jest rozbieralnia Autoszrot. Dużo rzeczy, ja się zaopatruję tam.
A.
To znaczy się, pewne elementy się nie stosuje. Je, i,
Y, ale to, to dokładnie nie stamtąd, ale w krzakach czempinkowskich taki magik jest, który, który mi to robił, stamtąd bierze części.
no, są opony, proszę pana, możesz pan kupić, pięcioletnie się jeszcze opłaca, bo ja tak mniej więcej stosuję felgi, no nie wiem, tłumnik czasami się opłaca, wiele rzeczy, jakieś pierdółki, et cetera.
A? No tak, on już tutaj dwa razy był.
Niech pan mi wierzy, autentycznie.
Nie no to ja, ja też, ja się za... <laughs> Mamy ten sam, sam model, to wiemy jak jest, nie?
No i pan ma chyba też H D I jeden cztery, tak?
Ta, nie, dwa zero.
A, dwa zero. A ciekaw jestem, ile dwa zero na trasie pali przy setce?
O, a przy setce tak cztery, cztery i pół, cztery trzy może tak.
trzy i pół pali, a nawet poniżej potrafi czasami zejść, no.
Da, no, no, no to wie, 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 więcej, no po, mie po mieście sześć nie, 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 nie ma, nie ma szans, ale i tak w porównaniu z tymi wszystkimi hybrydami i tak dalej, to...
U mnie wysiadło, tylko powiem panu, jest, jest kiepskie Francuzów rozwiązanie elektryki na tylnią szybę, że tak powiem.
Aha, to, to nie, nie ma Peugeota z dobrą elektryką, to, to znamy się.
Najlepszego, pozdrawiam.
No i podjechaliśmy, mili Państwo, pod sklep. Podjechaliśmy pod sklep, idziemy kupić pieczywko. Także wyłączam na razie, bo to nie ma co.